miejsce naprężenia termiczne, które, no, jak praktyka pokazuje, no, powodują z czasem jednak uszkodzenia, uszkodzenia tych zbiorników. W celu tutaj zapewnienia określonego czasu tego procesu na samej górze Państwo widzą dwa zbiorniki, które są napełniane zimną wodą, podgrzewane i one pełnią takie, taką funkcję pomocniczą, mianowicie po opróżnieniu zbiorników tych, tych dolnych, właściwych dla procesu technologicznego, no, ta gorąca woda jest <clears throat> przetłaczana ze zbiorników górnych do tych dolnych procesowych. No, te zbiorniki górne mają już określoną temperaturę, a więc nie potrzeba tracić, nie ma potrzeby potem czekania, aż ta woda się, się podgrzeje. No, również jest ta kwestia, że zbiorniki są czyszczone z wykorzystaniem kwasu mrówkowego, no, który tam, którego zastosowanie niesie po prostu określone, określone tam zagrożenia i, i o to trzeba, <clears throat> i o to trzeba tutaj i to trzeba mieć na uwadze. Natomiast e, <clears throat> sytuacja <clears throat> związana z modernizacją. Modernizacja polega na wykorzystaniu ciepła odpadowego ze sprężarek do, <clears throat> do właśnie podgrzewania ciepłej wody użytkowej. No i jaki jest tego efekt, że te dwa zbiorniki górne nie są konieczne, no one zostały pozostawione no, ze względów tak na wypadek jakichś wystąpienia problemów. No nie trzeba, nie trzeba stosować niebezpiecznego kwasu mrówkowego, natomiast ta, te napełnianie tych zbiorników następuje poprzez wodę właśnie podgrzaną w, z wykorzystaniem tego ciepła, ciepła od, odpadowego. No woda jest, ma temperaturę do napełniania nie dwadzieścia stopni, a czterdzieści cztery, a więc następuje zmniejszenie energii, jak i do potrzebnej do podgrzania tej wody, jak i, jak i samej, samej wody. No i tutaj ta analiza wspomniana i omówiona wcześniej. W tym przypadku widzimy no, ten wpływ na koszty, a więc redukcja, zmniejszenie energii, zużycie materiałów eksploatacyjnych, czyli czyli <clears throat> też związane z określoną redukcją kosztów. No natomiast tutaj w odniesieniu do ryzyka mamy to zmniejszone ryzyko jakichś tam ewentualnych wypadków, a więc związanych kwestie ewentualnie prawne, roszczeń, no, ograniczenie awarii, przestojów. No natomiast ewidentnie ta, te propozycje wartości, czyli poprawa bezpieczeństwa, nie, zwiększona niezawodność, no, satysfakcja. No niektóre e, trudno sobie wyobrazić, że tak od razu je można, czy, czy w ogóle można skwantyfikować. No jakkolwiek z tych innych doświadczeń i przykładów widzimy, że takie próby są, jak na przykład poprawa komfortu pracy może być zanalizowana i skwantyfikowana, no nawet we współpracy tutaj z działem, jak w innym przypadku mieliśmy z działem kadr, gdzie no można było jakby określić e, tam wielkość, znaczy ilość zwolnień lekarskich i, i, i stąd wynikające korzyści potem dla zakładu. Natomiast tutaj już wracając do analizy tego, tego <clears throat> przedsięwzięcia, oczywiście są te wspomniane, ten wspomniany efekt oszczędności energii elektrycznej, a więc, a więc i, i, i kosztów tej energii. Natomiast jeśli chodzi o, o te korzyści nie bezpośrednio związane z energią, to tutaj mamy, mamy parę elementów, a więc no, unikamy konieczności zakupu tego kwasu mrówkowego do, do, do procesu czyszczenia okresowego tych zbiorników. Oczywiście ograniczamy też zużycie wody, jak było powiedziane, zmniejszamy koszty obsługi, obsługi. No i wreszcie jakby najistotniejsza pozycja tutaj, że z tych danych wcześniejszych dotyczących funkcjonowania tego układu, no stwierdzono, że <clears throat> co te uszkodzenia, które powodują, powodują konieczność wymiany zbiorników, wiążą się z możliwością zaoszczędzenia. No tutaj Stwierdzono, że określono tę, tę roczną oszczędność na trzy tysiące euro, no po, ponieważ w przeciągu tam paru lat, ostatnich dziesięciu lat, wymieniono trzy zbiorniki po około trzech tysięcy euro, a więc rocznie można stwierdzić, że ta oszczędność wynosi trzy tysiące euro. No, no w zasadzie, jak widać, tutaj nawet nie ma takich tych wycenionych jeszcze dodatkowych efektów, no a takie bardziej twarde. Mi się tutaj przypomina taka rozmowa, jak kiedyś prowadziliśmy z, w gronie audytorów energetycznych i to dotyczyło akurat też ciepłej, modernizacji ciepłej wody użytkowej z zastosowaniem perlatorów, czyli które no, ograniczają zużycie ciepłej wody, a więc po prostu też i ograniczają wielkość energii, jaka jest konieczna, jaka jest konieczna do podgrzania tejże wody. No i my zawsze w swych, w swoich audytach <clears throat> też i wliczamy tutaj jako efekt finansowy, wliczamy po prostu zmniejszone zużycie wody, no bo po prostu za tę wodę się płaci. No natomiast niektórzy nie byli przekonani do tego, do tej metody i twierdzili, twierdzono, że, że liczymy w audycie energetycznym profesjonalnie wykonanym tylko efekty energetyczne. No natomiast no jakby morał z tego, czy wydaje mi się przesłanka, że żeby, jeżeli przygotowywana jest no, jako regulacja metodyka audytu energetycznego, tak zwanego, to jednak no, raczej należy nakłaniać wykonawców tych audytów, żeby właśnie już te efekty inne, nie bezpośrednio związane nie tylko z kosztami energii, również, również ujmować w jak, w jak najszerszym zakresie. No w odniesieniu tutaj do tego konkretnego przypadku, no jeszcze jest analiza ekonomiczna, czyli w oparciu, w oparciu o wskaźniki dynamiczne oceny przedsięwzięć, no i natomiast efekt, efekt końcowy tutaj to Państwo mogą tutaj porównać w przypadku tylko tej oszczędności tam dwóch tysięcy czterystu euro wynikającej ze zmniejszenia kosztów energii elektrycznej do podgrzania tej wody użytkowej, to jest P B T trzynaście lat. Gdy wyliczymy te wszystkie inne korzyści, ale je możemy tylko wyliczyć no, no w oparciu o bardzo tutaj, no, w oparciu o dane przygotowane przez, przez zakład, no, który właśnie na przykład wie, ile razy te zbiorniki musiały być wymieniane, no to jest zmniejszenie do czterech i siedmiu dziesiątych, do, no, do, do czterech i siedem dziesiątych lat. Natomiast no, również, również wskaźniki dynamiczne no, są bez porównania lepsze, tutaj I R R z minus siedmiu do jedenastu i pół procent. No, te obliczenia były dokonywane przy założonej stopie dyskonta sześć procent. Jest tam jakiś jeszcze slajd? Nie, już chyba nie ma, nie, nie ma, nie ma. No to, no to jest właśnie tutaj taki przykład. Zresztą trochę, trochę może ideowo to jest podobne z tym, co pan z Oranżu nam przedstawiał wczoraj, gdzie właśnie uwzględniono ten jeszcze taką korzyść, że tam jakiś złom, prawda, można było, krótko mówiąc, spieniężyć. I to na tyle przygotowaliśmy na dzisiaj Państwu. No jeszcze raz, jak mówimy, prezentacje są do udostępnienia. No a jutro też, mam nadzieję, jeszcze bardziej konkretnie będziemy opowiadać, przedstawiać to narzędzie, które no też tak jakby mówiąc prowadzi za, za, za rękę, nie? W tym, w tym celu, żeby tutaj rozważyć jak najbardziej dogłębnie, sensownie ten, te elementy tej metodyki oceny nieenergetycznych korzyści. Także dziękujemy bardzo. Jeśli są pytania, to bardzo prosimy. No a jeśli nie, to zapraszamy na jutrzejsze spotkanie.
Na jutro.
Dzień dobry, Anna Żyła. Ja dziękuję bardzo, natomiast ja już dziś zgłaszam prośbę o wszystkie prezentacje, bo nie wiem, czy będę mogła jutro do panów się połączyć, bo coś mi się zaczęły nakładać inne szkolenia.
No to żałujemy, ale z przyjemnością prześlemy.
Oczywiście, wszystko wyślemy. Tak.
Dziękuję bardzo. A jeszcze tylko jedno zdanie komentarza, że w przypadku, jeśli ktoś ubiega się o finansowanie bankowe, to, to oczywiście bank też lepiej w banku przedstawić analizę wszystkich korzyści, tak, bo te oszczędności w kosztach no, też poprawiają zdolność kredytową. To taki komentarz od strony Banku Ochrony Środowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Paweł Płachecki, P G N I K S A. Ja mam też podobnie jak pani Anna niestety pewien problem z możliwością uczestnictwa w dniu jutrzejszym i też miałbym podobną prośbę, czy mógłbym otrzymać prezentację od państwa.
Tak, oczywiście już sobie zapisujemy i, e, i zaraz po spotkaniu pe-, pewną taką wysyłeczkę zrobimy.
Również, również z dnia jutrzejszego, podobnie mój kolega Sebastian Szymczyk, my jutro mamy niestety inne spotkanie o godzinie dziesiątej i nie możemy wziąć udziału.
No, wiemy, jak to teraz w dobie tego wirusa, takie spotkania e, internetowe, no strasznie się nasiliły.
Meeting za meetingiem.
Widzimy, prawda, więc rozumiemy i nakładają się często.
I, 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 nakłada, i nakładają.
No.
No, ale to,
No, to, to, to samo u mnie, nie? Bo dlatego, że jutro mam cotygodniowy taki briefing z organizacjami bratnimi z innych krajów, także akurat do dziesiątej, więc mamy od dziesiątej do jedenastej trzydzieści webinarium z Brukselą też, także. Ale znaczy, Rysiu, przyjmijcie po prostu zasadę taką, że po, po tym, po, po tym webinarium po prostu rozsyłacie link do tych, tych prezentacji, każdy sobie ściąga wtedy, także będzie okej, no.
to tak się, tak trochę.
No.
No, no, Janusz jak zwykle praktycznie, nie? I rzeczowo. <laughs>
Oczywiście nie, no bo wiesz, no po prostu czas jest trochę wariacki, prawda, ja w ogóle, nie, niektórzy po ścianach chodzą z nudów, ja absolutnie po ścianach chodzę, ale dlatego, że nie mam czasu, nie, także to tak wygląda. <laughs> Dobra, na razie, dzięki.
Dobra, to przyjmuj, przyjmujemy ten wniosek jako najbardziej sensowny. Dobra.
Dobra, dzięki, dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję. Do widzenia.
No, do widzenia, do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia. No,
No dobrze. To
no to za, no,
wi- widzimy Włodka, tak? Jest?
no jeszcze, jeszcze tak. No to, no ale możemy, jakoś mi się to wczoraj udało zrobić. No można po prostu kogoś, jak to się mówi, no brzydko usunąć, no bo jeżeli chcemy zakończyć, prawda, bo tak to nam będzie wisieć to spotkanie,
No tak, nie no, kończymy.
no to w takim razie tak, opuszczanie, opuszczanie i opuszczanie. Dobra, no tu, dobra, i teraz ja zamknę.